Witajcie, Biblia na każdy dzień. Pierwszy odcinek publikowany wieczorową porą. Tak jak mówiłem w poprzednich odcinkach, w zapowiedziach tych zmian. Od dzisiaj tak będą publikowane odcinki. I tak jak już mówiłem, można je oglądać w dniu publikacji, wieczorem, można kolejnego dnia rano, jak kto z Was woli. Dobrze, dzisiaj wracamy do naszych fragmentów. Dzisiaj kończymy rozdział 13. Ostatnio, kiedy w piątek omawialiśmy wersety, zatrzymaliśmy się na wersecie 35. Ewangelia według świętego Jana, rozdział 13, wers 35. Dzisiaj omówimy ostatnie trzy wersety. I pozwólcie, że najpierw przeczytam od wersetu 36. Szymon Piotr powiedział do niego: Panie, dokąd idziesz? Jezus odpowiedział mu: Tam, dokąd odchodzę, ty teraz ze mną iść nie możesz, ale potem pójdziesz. Piotr powiedział do niego: Panie, dlaczego teraz nie mogę iść z tobą? Życie moje oddam za ciebie. Jezus odpowiedział mu: Życie za mnie oddasz? Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, zanim kogut zapieje trzykrotnie, się mnie wyprzesz. Bardzo mocne słowa. Bardzo mocne słowa Pana Jezusa do Piotra. Widzimy, postać Piotra jest dość złożona. Omawialiśmy już kilka razy. Z jednej strony widać, że Bóg włożył w niego jakby wiarę w Jezusa Chrystusa. Widzimy to w Ewangeliach. On wyznaje bardzo często, czasem w imieniu innych, czasem wychodzi przed szereg i wyznaje, że Jezus Chrystus jest Zbawicielem. To On, będąc w łodzi, prosi Pana Jezusa, by wyszedł do niego i chodzi po wodzie, ale On ma też momenty upadku. Też On słyszy te słowa: odejdź ode mnie, szatanie, czy w innych tłumaczeniach odejdź ode mnie, przeciwniku, kiedy Piotr próbuje wytłumaczyć Panu Jezusowi, że na pewno nie umrze w Jerozolimie. Ale tutaj widzimy Piotra, który chce iść za Chrystusem wszędzie, w jego rozumieniu wszędzie. Obiecuje mu to i mówi bardzo, bardzo ważną deklarację. Życie swoje oddam za ciebie. Mówi, jeżeli byś był w niebezpieczeństwie, oddam życie za ciebie.
Pan Jezus odpowiada ponownie mocnymi słowami. Zanim kogut zapieje, 3 razy się mnie wyprzesz. Widzimy oczywiście w tym, że Jezus Chrystus jest Bogiem, zna przyszłość, wie, co się stanie. Ale myślę, że to jest bardzo ważna lekcja dla nas. Po pierwsze, żyjemy w takim czasie, gdzie obok nas rozgrywa się okropna wojna. I tak naprawdę nie wiemy, co będzie jutro. Nie wiemy, czy będzie tak jak dzisiaj wojna tylko na Ukrainie, czy będzie wojna w Polsce, a może będzie już wojna na całym świecie. Tego nie wiemy, ale tego nie powinniśmy wykluczać. Jednocześnie my jako chrześcijanie mamy cały czas te same obowiązki. Nieważne, czy jest pokój, czy jest wojna, my mamy żyć tak samo. Mamy ufać Bogu, mamy Mu wierzyć, wierzyć, czyli ufać i być posłusznym. To jest ważne. Biblijna wiara, tak wiele razy deklarowana, to zaufanie do Boga, czy do Jezusa Chrystusa, czyli Boga i bycie Mu posłusznym. Te zasady nie zmieniają się w zależności od tego, czy jest pokój, czy jest wojna, czy jest dobrobyt, czy jest głód. Nie. Te wszystkie zasady są tak samo ważne. Dlatego przede wszystkim, kiedy możemy, w czasie pokoju powinniśmy się jak najwięcej karmić Słowem Boga. Gdy wybuchnie wojna, też powinniśmy to robić, ale musimy się z tym liczyć, że warunki czytania Biblii, studiowania, słuchania kazań na YouTubie mogą być bardzo, bardzo ograniczone. Może się tak okazać, że internet zostanie wyłączony. Może się tak okazać, że nie będziemy mieć prądu. Tym bardziej tak ważne jest, abyśmy mieli Biblię, abyśmy mieli może Biblię z dużymi literami, aby czytać nawet w bardzo trudnych warunkach, może drugą Biblię kieszonkową, może kilka Biblii w różnych miejscach, abyśmy, gdy przyjdzie trudny czas, nie zaprzestali karmienia się Słowem Boga. Znam braci, którzy uczą się Biblii na pamięć w czasie pokoju. Po to, że gdyby na przykład zostali zamknięci w więzieniu, pamiętali Słowo Boga. To są dla nas wyzwania na czas pokoju, na czas dobrobytu. Tym bardziej, kiedy stoimy przed czasami, że to wszystko, ten nasz dobrobyt w Polsce i na całym świecie może się momentalnie skończyć. Ważne, abyśmy trwali przy Słowie, ale ważne, abyśmy byli wykonawcami tego Słowa, nie tylko czytelnikami.
Ta postawa Piotra i bardzo mocne słowa Pana Jezusa pokazują nam, że powinniśmy podchodzić z ogromną ostrożnością do wypowiadania słów, które mogą oznaczać jakąś naszą wewnętrzną odwagę. Piotr mówił: nie zaprę się Ciebie nigdy, położę za Ciebie swoje życie, oddam swoje życie. Rzeczywistość stresu, z jakim się zetknął, była tak duża, że to wszystko przestało istnieć. Wydaje się, że powinniśmy podchodzić ostrożnie, powinniśmy podchodzić z ufnością do Boga, bo wiemy, że On nie da na nas nic ponad nasze siły. Czytamy o tym w Jego Słowie. Ale na pewno powinniśmy podchodzić z pokorą. Kiedy czyta się historię prześladowanych chrześcijan albo braci w Chrystusie, którzy żyli wiele wieków temu przed nami, albo całkiem niedawno, kiedy byli w więzieniach, byli prześladowani, widzimy, to są okropne rzeczy. To są obciążenia psychiczne, których człowiek bez Boga nie jest w stanie znieść. Tak naprawdę powinniśmy wracać do tego, że w czasie pokoju, ale szczególnie w czasie wojny, w czasie trudów, w czasie przeciwności, musimy tym bardziej składać całą naszą ufność w Bogu. Tak często myślimy, ja zrobię to, ja zrobię to, ja zrobię to. Bóg krytykuje taką postawę. Bóg mówi, że właściwa postawa jest taka, może zrobię to, może jutro pójdę tam i tam, jeżeli Bóg da. Może jutro, może za tydzień zrobię coś, jeżeli Bóg da. Jeżeli Bóg da. Tak samo nie wiemy, czy jutro się usłyszymy, czy ja jutro będę żył, czy ty, bracie, siostro, będziecie żyli, będziesz żył, będziesz żyła. Nie wiemy. Dlatego skupmy się na dniu dzisiejszym, na dzisiejszym wieczorze. Jeżeli Pan da obudzić się jutro, to na jutrzejszym dniu. Żyjmy dniem. Nie bójmy się. Pan Jezus mówił, będą nadchodzić wieści o wojnach. Będą nadchodzić wieści o kataklizmach, o strasznych rzeczach. Nie lękajcie się. Pan Jezus mówi, ja zwyciężyłem świat, oczywiście w kontekście tego świata, który jest pod panowaniem szatana. Jezus go zwyciężył. Jezus mówi, dana mi jest wszelka władza na niebie i na ziemi. Idźcie więc i czyńcie uczniami wszystkie narody. Po pierwsze, ufajmy Bogu, ufajmy naszemu Panu Jezusowi Chrystusowi, że dana Mu jest wszelka władza, że to jest prawdą i to jest rzeczywistością, w której żyjemy. A po drugie, nieważne czy jest pokój, czy jest wojna, mówmy ludziom o Bogu. Idźmy i czyńmy uczniami wszystkie narody.